Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z albumem typu trifold, który wykonałam na warsztatach online. Warsztaty organizowała Ania Tworzy. Zapraszam serdecznie do obejrzenia prezentacji tego albumu. Na okładce znajduje się przepiękny shaker box w pastelowych kolorach. Cały album jest wykonany z kolekcji Mintay Papers Forever Young. Ozdobiony jest również dodatkami papierowymi oraz tekturowymi naklejkami. Jest to album urodzinowy, wiązany na wstążeczkę. Po otwarciu tak się prezentuje. Na pierwszej stronie mamy dwie maty przyczepione takimi balonikami na magnes. Na matach zmieszczą się po obu stronach cztery zdjęcia w formatu 9x13. Baloniki przytrzymują nam nasze maty, żeby nic się nie przesuwało. Otwieramy klapkę i w środku kryje się mata na zdjęcie, otwierana i kolejna z podpisem Dziś świętujemy. Obok znajduje się strona z kieszenią boczną, do której możemy włożyć maty na zdjęcia. Również jest dołączona taka ozdobna tekturka. Na bocznej stronie okładki znajdują się dwie kieszenie na tagi. Można tutaj wkleić mniejsze zdjęcia lub na przykład zdjęcie z fotobudki albo zapiski sobie jakieś zrobić. I kolejny tag, troszeczkę mniejszy. Oraz znajduje się tekturka z napisem Najlepsze życzenia. Na środkowej stronie znajduje się shaker box, ale jest to okienko na zdjęcie. Możemy tam wsunąć zdjęcie formatu 9x13. Ja niestety nie mam tutaj żadnej karteczki, która by pasowała, ale zdjęcie możemy śmiało wsunąć. Po otwarciu w środku znajduje się wodospad dynamiczny.
Oraz na klapce znajdują się dwie kieszenie, również na maty na zdjęcia, większe i mniejsze, oraz ozdobna karta. Na kolejnej stronie, na okładce znajduje się wodospad na mniejsze zdjęcia, zamykany na magnes z przepiękną babeczką. Każda mata na zdjęcie jest ozdobiona kartą. Na drugiej stronie można wkleić zdjęcia z urodzin. Myślę, że taki album będzie świetnym prezentem urodzinowym. Można później wrócić do niego, obejrzeć zdjęcia. Będzie świetną pamiątką. I tył okładki prezentuje się w ten sposób. Jeżeli film Wam się spodobał, zapraszam do subskrypcji mojego kanału.